Dobra, git, 10. poziom wbity. Czy mogę jakieś talenty zwiększyć? Nie mogę jeszcze zwiększać talentów. Dobra. Jak mogę sprawdzić swój kanał YouTube'owy? Tak chyba mogę sprawdzić. Dobra. Okej, tu jest ranking. Jestem 51 w rankingu. Mam 45 tysięcy subskrybentów już. Zyski ogółem 785 dolarów. Ja pierdzielę, ale kozak. Nie możesz być członkiem żadnej sieci, póki nie masz luksusowego mieszkania, ale kurde materialiści. No nieźle. Dobra, kozak w sumie. Jeśli chodzi o filmy. 82 tysiące, Jezu, każdy przebija kolejny. Ja pierdzielę. No tylko, że to samemu zrobiłem, to pewnie gorzej pójdzie, no. Ejka, cały dzień przyszłaś filmy. Jesteś nie do zdarcia, ja wiem. Chodź, w crossa nagrywamy. Chodź, musisz ze mną crossa zrobić. Tutaj musi być cross. Samemu to słabo idzie. Dobra, robimy dwukierunkowy. Dobra, robimy. Go. Znowu kozak duet. Dobra, git. Cross grany, P po G. No P po G, P po G. Kurde, bo jeszcze nie odebrałem tego. Dobra, nieważne. Zaraz odbierzemy sobie po tym crossie. Ale to mogę zapauzować? O, zapauzujmy, weźmy od razu. I teraz wznawiamy. Dobra, teraz będzie lepszy. Jazda. Krosik. Dobra. Walimy ośmieszek na start. Śmieszek jest grany. Teraz walimy sobie jakiś komentarz filozoficzny, żeby dostać fajnie, dobrze, dobrze, bonusik. Okej. No to co, teraz jakieś cięcie serialowe. Ale dostanę za to karę niestety. Dobra, cóż. Przynajmniej odcinek będzie lepszy. Co? Dobrze. A za to też dostanę karę, no nie! Niedobrze. Przytulanka? Ła. Nie no nie, dobrze, walimy sobie tą. Dobra. Progracz. Dobra, bonusik. Super, super. Dobra, i teraz zrobimy trochę do dźwięku, żeby było. Do dźwięku się przyda jakiś bonusik. O nie, i straciłem do dźwięku, najgorzej. Kto mi tu przyszedł? Lepsza by była nazwa ABX Diwuska, no nie wiem. <laughs> Żeby była lepsza.
Dobra, myk. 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 Jak to zrobić teraz? Tak zrobimy, o. Idealnie. Tylko dźwięk jest bardzo słaby. Kurczę, nie podoba mi się to bardzo. Dajmy sobie jeszcze i renderuj. Dobra, montujemy. Nowy rekord, kurde, ale wejdzie, ale wejdzie czat. Ale wejdzie. Ten odcinek nie poszedł jakoś super dobrze. Przy okazji weźmy komentarze sobie pomoderujmy. Kup lepszy mikrofon, no będzie trzeba. Tylko, dobra, hajs mi przyszedł. Git, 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 odpowiadaj i sobie zaraz kupimy nowy ten, modyfikuj. Niestety trochę gorzej poszedł, bo samemu był. Ale teraz wejdzie znowu krosik. Ludzie chcą tego krosa. Ludzie chcą tego krosa. Dobra. PC. Dobra, kupujemy sobie mikrofon. Pro. I kamerkę jeszcze trzeba kupić. Gdzie jest kamerka? Kupujemy kamerkę lepszą. A, będzie kozak. Jest jeszcze lepsza budowa już. 485 dolarów. Ja pierdzielę. Telefonu już nowego nie kupię. No cóż, wyjdź. Dobra, ale krosik wejdzie, krosik wejdzie. Cześć Majeska, hejka, hejka. Ale wejdzie krosik. Dobra, przesyłanko. Niech się przesyła. W tym czasie my się prześpimy. O, przyszło mi. Mi. Dobra, idź spać. Na luziku, jakby ty sobie śpi, a ja sobie odbiorę rzeczy. Ktoś do mnie przyszedł, zaraz ogarniemy. Dobra, koleżko, co byś chciał? Cześć, Eybi, zapraszam cię wieczorem do kina. Dobra, możemy pójść w sumie do kina. Why not? Pójdźmy do kina w takim razie. O, przyszła. Dobra. Basic. Dobra, idziemy. Idź na imprezę. A co, to nie miałeś iść do kina przypadkiem? Dobra, od razu promujemy. Dobra, promocja filmu. Cześć kotlecik, hejka, hejka. Telefon kup, zaraz kupimy. Z tego filmu będzie dużo pieniędzy. Dobra, impreza jest. Dobra, rozmawiaj. Dobra. Co tam ciekawego? Hejka, Eybi, chcę zrobić film. Jak gram w grę. Dobra, jasne, że ci pomogę. Ile pieniędzy? Akceptuj! Doskonale. Dobra, tamta jeszcze coś chciała. Czekaj! Ona coś chce. Porozmawiaj z nią. Dobra, bierzemy. Dawaj, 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 dawaj. Bla, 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 bla. Dobrze, rozmawiajcie tam sobie. Dobra. Dobra, porozmawiaj. Będzie super. Ale się śmieję. Bla, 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 bla.
Dobra. Mam nadzieję, że współpraca będzie satysfakcjonująca. Też taką mam nadzieję. Czy mogę ci zaprosić na crossa? Nie mogę. Dobra, pierdzielę, wychodzę stąd. Idziemy stąd sobie. Dobra, idziemy trochę sobie... O, jeszcze tutaj ktoś przyszedł. Dobra, dawaj. Co tam potrzebujesz? Dobra, jasne, że zrobię. Akceptuj. Dobra, trochę ma mniej pieniędzy, ale ujdzie w tłoku. Rozmawiaj o grach, rozmawiaj... Dobra, profil. Kim ty jesteś? Patrycja, nie obchodzi mnie to. Dawaj zdjęcie rób. Idź rób zdjęcie i wychodzimy. Na randkę ją weź. Nie sądzę. Jestem Jupiterem. <laughs> O, co on robi w ogóle? Wchodzi mi w słowo. Dziękuję, nikt cię nie zna. Super. Jak to mnie nie zna, jestem sławnym Jupiterem. Mam 56 tysięcy subskrypcji. Oni się nie znają. Kino wieczorem. No i zrobiliśmy. Dobra, mamy kino. Super, super, fajnie. Zadowolony. Dobra, przyspieszmy to sobie, żeby nie musieć tu siedzieć. A nie, jednak muszę się... Dobra, po prostu muszę usiąść. Dobra. Siedzimy sobie w kinie. Dobra, dobra. I teraz wróć do domu. Wejdź. Już po lekcjach S? No jest! Essa. Dobra, przyszło mi coś. Przyszły mi gierki, które mi wysłali. Dobra. Ale idzie, ale idą wyświetlenia. Ale idą. 30 tysięcy, 31 tysięcy. Ja pierdzielę, ale idzie, dobra. Nowy film. Dobra, co muszę zrobić? Jakie gierki muszę nagrać? Dobra, tu jest, ale to ma niskie oceny. Dobra, robimy z tego. Zaraz rozgrywkę walimy. Dobra, co mamy? O kurde. 3 od razu kamery. Popfiltr od razu 2. Jezu, ile dźwięku od razu dostajemy. Ale jesteśmy kozakami teraz. Rozpocznij. Dobra, to jest... Pieniądze piechotą nie chodzą. Nie wiem. <laughs> Lecimy. Nagrywamy. Dobra, zróbmy tak. Na wstępie. Dobra, dźwięk już mamy fulla. Kozacko. Zróbmy filozoficzny. W sumie nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Ajajaj, niedobrze w sumie. No jakieś trollowanko zrobimy. Może jakiś bonusik wejdzie. Ajajaj, ale nie do tego, co trzeba. Dobra, jakiś emocjonalny zrobimy. Dobra, kozaczek. Dobra, bonusik jakiś wszedł, jeden. Dobra. Zabawna krytyka, walimy. Dobra. Ajajaj, niedobrze, słabo poszło. Zabawny komentarz, dobra, walimy zabawny komentarz. A ja w pracy? To przypaliks. Mam nadzieję, że przynajmniej <laughs> daję ci chwilę wytchnienia w tej robocie. <laughs> Dobra, więc lecimy do montażu. Ile? 73 tysiące, 74 tysiące, ja pierdzielę, ale idzie. Tak, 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 tak i tak. Ale kozak materiał.
Nie no, niestety trochę wam brakuje. Dobra, dodajmy sobie, to mamy 8, 14, 9, 8, 5 niestety. Dobra, ale damy radę. Montujemy. Montujemy czat. Nowy rekord znowu, ale troszkę spadło zainteresowanie przez to, że w poprzednim filmie zrobiłem kurczę jakieś rzeczy. Dobra. No lecimy dalej. No to co, nowy film? Chyba nowy film trzeba będzie robić. Dobra, póki co jesteśmy głodni, zjedzmy coś. Chciałbyś mieć tyle na YouTube. No chciałbym, kurde. Niestety to nie to życie. To nie to życie, czat. No nie to życie. Dobra, jedz. Jeszcze zjemy jedną kanapkę. Ja już nie mamy kanapek. Dobra, to zjedzmy chleb. I się prześpijmy chwilę. Zanim wyjdzie odcinek. Dobra. Śpijmy, śpijmy. Dobra, mamy to. Przesłany odcinek. 121 dolarów zarobiłem. Dobrze. Hajsik przyszedł. No to opublikowujemy. Dobra, trzeba kupić nowy telefon. Kupujemy nowy telefon. Dobra, modyfikuj. Powinno być tutaj do kupienia. Telefony. Dobra, kupujemy lepszy telefon. Kozak. Mam 200 dolarów, to nie kupimy nic lepszego. No dobra. Tutaj od razu promujemy. Trzeba promować. No i dobra, i pójdźmy sobie popracować trochę. Na 6 godzin za 50 dolarków. Dobra, i potem jak wrócimy, to od razu walimy kolejny odcinek. Wybierz grę od razu. Walimy kolejny odcinek. Walimy sobie oczywiście z tego. Kurde, krosa nie walniemy, ale walniemy sobie jakąś zwykłą rozgryweczkę. O, przyszła na krosa, widzę to. Dobra, to pauz. Nie mogę. Dobra, współpraca. Współpraca! Współpraca! Better. Dobra, duet. Robimy to. Odbieramy sobie. Nowy smartfon. Dobra. Okej. Lecimy w takim razie. Kamerka lepsza, pop filtr dwukierunkowy. No i lecimy. Rozpoczynamy. Znowu super duet. Dobra, lecimy. Ale że dislike'i lecą? Nie podoba mi się to. Dobra, ale mniej tych dislike'ów. Dobra, lecimy. W takim razie lecimy uśmieszek na start. Uśmieszek musi wejść. Dobra. Lecimy progracz. Dobra, lecimy sobie zabawną krytykę. Dobra, subcio.
MVP? Ha, ha, ha. Dobra, komentarz filozoficzny sobie walniemy. O, ale poszło do tego. No to co, jakiś... Zrobimy sobie luźna krytyka. Okej, gicik. To teraz jakiś emocjonalny. Subcio, subcio. Tylko mi w tym brakuje. Dobra, pomachaj, może dostaniemy jakiś bonusik. Dobra, dostaliśmy bonusik, super. Mamy idealnie. Super, super, super. No lepiej być nie mogło. Dobra, tutaj już prawie 80 tysięcy robi. Walimy tak, tak. Nie, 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 źle. Walnijmy tak, robimy tak. Kurczę, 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 kurczę. Albo zróbmy tak. Nie, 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 tak nie możemy. Albo zróbmy tak i tak. Nie, to też nie wejdzie, ale... O, tak wejdzie. No i tutaj jedno może nie wejść. Podajmy sobie rzeczy. No tak jest git. Dobra, kozak, renderuj. Robimy to, czat. Czy będzie nowy rekord? Nie ma nowego rekordu, ale i tak jest kozacko. Publikuj. Dobra, tutaj możemy sobie 91 dolarów tylko, kurczę. Ludzie mówili, że nie można ci zaufać. Widocznie się mylili, żegnam. Nie tego oczekiwałem. No, nieźle. Ja wiem, że ty chciałeś rozgrywkę, ale kurde... Mogę jeszcze walnąć rozgrywkę przecież. No, nieźle. No cóż. Bywa i tak. Nie jest zadowolony klient. Dobra, chodź! Współpraca! Walimy crossa kolejnego. Nie ma co się opierdzielać. Walimy jeszcze jednego crossa. Dobra. A kamerka, wszystko ładnie przygotowane. Rozpoczynamy. Kolejny cross. Albo zrobimy tak, cross. O, kolejny cross. <laughs> Jak ktoś czemu gra na Steamie, na przykład YouTubers Life, wykrywa mi kontroler, mimo że nawet nie mam kontrolera? Nie mam pojęcia. Dobra, walimy tak. Nie pomogę ci z tym. Dobra, wejdźmy, dajmy sobie MVP. Dobra, kozak. Super, super, dźwięk już mamy full. No to teraz walimy sobie... A, walmy sobie gniewną krytykę. Gicik, gicik. Subcio. Oj, mamy fulla od razu. No to teraz co? Komentarz filozoficzny. Kozaczunio.
No i zostało nam jedno do trollowanko jakieś sobie walniemy teraz. Subcio. Subcio, subcio. No to co, już mamy wszystko. Teraz możemy sobie dodać jakiś... A mogę tylko pojedynczy, no to zabawny komentarz sobie walniemy. Dobra, kozak, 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 jest fajnie. Już teraz niestety nic nie zrobimy, nie mam więcej. Ale i tak jest gicik. Dobra. No to co? Dodajemy sobie wszystko oczywiście. Dodajemy tak, tak, tak. Może nie tak jednak. Nie no, musimy tak. Niestety nie mam zakończenia. Niedobrze. Oj, bardzo niedobrze. Nie podoba mi się. Słabo, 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 bardzo słabo. Oj, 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 ale do dupy. Montaż tego filmu będzie do dupy. To musi iść na koniec. No nie, no to też będzie słabo. Ajajaj, bardzo źle. Kurde. Gówniany film. Co jest? Przy pieniądze? Ile błędów jest, kurczę? 1, 2, 3, 4 błędy. Cóż, renderujemy. Renderujemy. I tak będzie dobry film. Aj, trochę mało, ale ujdzie w tłoku, ujdzie w tłoku. No jaki samouczek? A, to dostałem samouczek do jakiejś społeczności. Czyli co, muszę wyjąć telefon. Tak? Piper, no nieźle. Dobra. Miłego dnia, eybi. Robisz świetne filmy, super się je ogląda. Kozak. Mogę dać łapkę? Czatuj. Elo, muszę zamówić coś dla mojego komputera. Zajmie to tylko sekundę. Aha. Super. Coś fajnego jest? Kurde, zapomniałem o tym w ogóle. Dobra, to możemy na to pójść. Zamówić bilety. Dobra. Zaproś. Nie masz przyjaciół. <laughs> I taki smutny idzie spać. <laughs> Oj. Może być.
No, nie mogę. Dobra, promujemy film. I moderuj komentarze od razu. A, już muszę iść. Dobra, to idź na imprezę. Ajajaj, czat. Niestety. Popularność jest złudna. <laughs> Dobra, porozmawiajmy sobie. Dobra, tak, okej. 120 dolarków może być, doskonale, porozmawiaj. No, przyspieszmy to trochę. Nie mogę przyspieszyć, naprawdę.
Blah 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 blah. Blah blah.
No, ale pogadamy sobie z nimi i idziemy. Ha! <laughs> Jezu, jaki on ma śmiech w ogóle, wytyfy.
Blah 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 blah. Blah blah.
Bla bla. Dzięki za follow. Nie są uciążliwe, dobra, pozuj do zdjęcia, poczekaj na swoją kolejkę. Nie ma problemu, poczekam. Wywalone mam. Ja chcę tylko zdjęcia i idę do domu. Dobra. Dobra. Idziemy sobie. Dobra, wracamy do domu. A, i mamy kino. No zwolni, zobaczymy, gdzie można usiąść. Usiąść tutaj. Sobie pooglądamy. Dobra. I wracamy do domu. Dobra, wystarczy, wychodzę. No i super. Finanse. A że nie mam hajsu do zapłaty? Nie no, mam przecież. Mam 12 max level? WTF? To już jest max moich możliwości? Porozmawiaj. Dobra, może być. O ile hajsu! Ale subcio. Dobra, walimy gameplay. Dobra. Aj, zainteresowanie nie jest zbyt duże. I to jeszcze wrażenia. Jezu, ale gówniane. Ale się wtrąbałem. A to będą słabe wyświetlenia. Jezu. No, przynajmniej hajs na konto wszedł. Dobra, możemy nagrywać. Cześć, Lilia. Lila. Dobra, uśmieszek. Lecimy. Komentarz filozoficzny walimy. Subcio. No to jakaś zabawna krytyka. Dobra, dużo w to poszło. Dajmy zabawny komentarz jakiś. Może jakiś bonusik wejdzie. Dobra, coś tam weszło. Ale tak słabiutko. Trollowanko.
Mało zabawny ten film. Zaraz mi napiszą, że się skończyłem. Dobra. Okej, coś przynajmniej w dźwięk. Mordercze spojrzenie. Dobra, to będzie zabawne dla nich. Dobra. Jakieś tam bonusy. Pomachaj. Dobra, może jakiś bonus? Dobra, no ale słaby bonusik. Zabrakło jednego. Może dośmiesznimy ten film. Dobra, dośmieszniliśmy. Git. Make, make. Dobra, walimy tak. Walimy tak. Walimy tak. Znaczy tak? Nie, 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 nie tak. Nie może tak walnąć, chociaż. No nie, no bo tak to by się zesram. Muszę tak walnąć. Muszę tak walnąć. Tak, nie, nie, nie. Trzeba odwrotnie. Czemu nie mogę? Nie mogę więcej? WTF? Naprawdę? Nie mogę dodać więcej? No nie. Najgorzej. No to przynajmniej jeden błąd tylko jest. Dobra, ujdzie w tłoku. To zamiast tego bym mógł dać to. Wtedy by było tak, tylko z dźwięku by jednego brakowało. Dobra, tak może być. Dobra, git. Dobra. 932, ale rekord wszedł. Dobrze. Odbieramy. Mamy kolejną gierkę do nagrania. Okej, idziemy na imprezę. Dobrze. Dobra, no spoko, pracuj tam sobie. Niech się film... 100 tysięcy już weszło. Pierwszy film 100 tysięcy. Uuu! Dobra. Mów tam sobie o swojej grze. Dobra, mogę zobaczyć karty? Nie mogę. Dobra, mów tam. Mów, co ci w grach piszczy. Dobra, super. Gdzie masz szampana? No nie mam, kurczę, niestety. Nie kupiłem na tę ewentualność. Nie stać mnie, nie jestem aż tak bogaty jak w tej grze. W sumie jestem, <laughs> ale nieważne. Wystarczy, wychodzę. No i super. Ale nie zarabiam tyle, co w tej grze. Poproś o grę. Po prostu, dawaj, poprosimy o grę. Dobra. No i super.
Huh. Blah, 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 blah.
Ale jestem głodny. Czy mogę podpierdzielić tutaj jakieś żarcie, jak już tu jestem? Macie tu jakieś żarcie może? Na takiej imprezie powinno być żarcie. Dobra, pozuj. I wracamy do domu. Dobra.
Wystarczy, wychodzę. No i subcio. O to chodziło. Wychodzimy stąd. Dziękujemy za udział, nie ma problemu. Dostaliśmy gierkę. Dzięki temu trzeba coś zjeść, jedz. A muszę najpierw może kupić żywność. Dobra, zjedzmy chleb i kupmy jakąś żywność i renderuje się film przy okazji. Dobra, kupmy jedzenie, kupmy trochę kanapek. 450 dolarków, trochę zarobiliśmy. Pizza ile uzupełnia? 100! No i super. No i ekstra. Dziękuję za pomoc. Dobra, nie ma problemu. Trochę słabsze recenzje, ale ujdzie w tłoku. Dobra, zaraz film wyjdzie, my się prześpimy. Trochę chleba masz mało uzupełnia po prostu. Dobra. Uuu, promuj swoje filmy za pomocą popularnych hashtagów. Dobra. Wyślij wiadomość. Ale lajki wchodzą. Ale promuję. Ale podpromowane. Teraz mogę moderować komentarze. Lecą wyświetlenia. Zobaczmy. Który to mój komentarz? Przyjaciele. Asia jest dobrą przyjaciółką. Gdzie mój komentarz? Skrzynka. O, dostałem dużo lajków. Dobrze. Bardzo dobrze. Film się sprzedaje. Bardzo dobrze, tak ma być. Dlatego idziemy nagrywać kolejny. Czy mam jakieś zlecenie? Mam jeszcze zlecenie. O, ja na jaką grę mam zlecenie, ale tylko wrażenia. Kurde, niedobrze. Wrażenia. <laughs> Dobra. No to co, lecimy, zacznijmy od porady. Bardziej się tutaj przyda. Dobra, gicik. No to co, teraz sobie zrobimy, walniemy jakiś komentarz filozoficzny. Cześć 12, hejka, hejka. Dobra, co tym razem? Jakieś trollowanko może? Albo zabawną krytykę walniemy. Dobra, gicik. Okej. Jakiś zabawny komentarz. Tak, żeby sobie dobić troszeczkę. Aj, ale no mi nic nie dało w sumie. No co, jakieś mordercze spojrzenie. Dobra, takie dostaliśmy. Kurde, potrzebuję czegoś do właśnie tego. Dobra, jakiś emocjonalny zrobimy.
Trollowanko, trollowanko jazda. Mamy trollowanko. I ostatnie, zróbmy, pomachajmy. Masz jakiś bonusik? Dobra, no wszedł bonusik, ale niestety... A nie, dobry wszedł bonusik. Kozak. Dobra, walimy tak, walimy tak. Walimy tak. Kurde, niestety to jedno nie będzie pasowało. No cóż, to walniemy sobie siódemeczkę. Walniemy tak i walniemy tak, chociaż nie. To będzie... Chociaż nie, i tak jest dobrze. Bo to daje 0. Ale przynajmniej się łączy. Ale tak i tak będzie się łączyło. Nie, dobra, tak jest lepiej. Tak jest dużo lepiej w sumie. Dobra, no to co, renderowanko. Akceptuj. Cześć Kizu, hejka, hejka. Dobra, jest super. Niestety wrażenie nie zrobią za dużo wyświetleń. Tu 100 tysięcy, ja pierdzielę. Kolejne 100 tysięcy, teraz już cały czas robimy 100 tysięcy. A ja jestem dobrym graczem jednak w tę grę. Gwiazdeczka, zdobywasz plus 6 subskrybentów nagrywając filmy wspólnie z innymi osobami. To średnio recenzja. Udostępniaj filmy, recenzja z najnowszymi wydanych gier. Wyścigi gry logiczne dają plus 10% polubień. Weźmy gwiazdeczkę. Trzeba więcej duetów nagrywać. Dobra, no to co, idziemy sobie spanko. Kimę trochę pójdźmy sobie przy okazji. Subcie, subcio. Okej. Zjedzmy coś sobie przy okazji, coś mniejszego, jakiś chleb. Dobra, kozak. Już mamy milion wyświetleń całościowo, subcio. Dobra, mamy film. Od razu go promujmy. Niech wyjdzie tylko. Mogę promować? Halo? Trzeba go wypromować. Dobra, promuj. Oczywiście wypromujemy sobie na swoim tym. Swoim Twitterku. Ale że tyle dislike'ów? Ło, ty kurna gnojarze, gnoje walone. Co mi dislike'ujecie posta? Gnoje walone, no. Moderujmy komentarze od razu.